Czasami najmniejszy orzeszek może wywołać wielkie zamieszanie, a jedno żądło zmienia spokojny piknik w akcję ratunkową godną filmów akcji. Mowa o wstrząsie anafilaktycznym. To będzie odcinek pełen wskazówek, wiedzy i adrenaliny. Dosłownie. Dowiesz się z niego, czym jest wstrząs anafilaktyczny, jakie są przyczyny wstrząsu, jak rozpoznać anafilaksję, jak udzielić pierwszej pomocy w przypadku wstrząsu i co zrobić, aby takiego wstrząsu uniknąć. Zaczynamy od pytania, co to w ogóle jest ten cały wstrząs anafilaktyczny. To reakcja alergiczna w wersji extreme, która może zagrażać życiu. Wyobraźcie sobie, że ciało nagle wpada w panikę po zetknięciu się z pewnymi substancjami. Może to być coś, co zjedliście, coś, co was ukąsiło, a nawet lek, który przyjęliście. Co roku od 1 do 3% populacji doświadcza wstrząsu anafilaktycznego. Statystycznie najbardziej narażone są osoby młode oraz kobiety. Głównymi wyzwalaczami anafilaksji u osób dorosłych są leki w 34%, najczęściej to niesteroidowe leki przeciwzapalne, antybiotyki, czy na przykład środki kontrastowe z jodem używane w radiologii, insulina, leki używane przy znieczuleniu, no i pokarmy. To 31% tych reakcji anafilaktycznych. Najczęściej to orzeszki ziemne, orzeszki laskowe, ryby, skorupiaki, cytrusy. No i potem mamy do czynienia z użądleniami owadów. To 20% tych najczęstszych sytuacji. To między innymi jad pszczół, osy, szerszenia, mrówek. W przypadku dzieci najczęściej są to pokarmy, to 70%. Tutaj najczęściej to będą jaja kurze, mleko krowie, orzechy ziemne, orzechy laskowe, ryby, pszenica, soja, dodatki do pokarmów, w tym przyprawy, konserwanty i barwniki. U dzieci również jad owadów stanowi bardzo istotny procent, bo 22% tych sytuacji. W przypadku leków to 7% tych zdarzeń. Wstrząs może wystąpić także w wyniku ekspozycji na mniej typowe alergeny lub na czynniki niealergiczne, np. ekspozycję na niską temperaturę. Jak rozpoznać anafilaksję? Objawy wstrząsu anafilaktycznego mogą pojawić się bardzo szybko po ekspozycji na ten czynnik, który ją wyzwala. Najczęściej występują w ciągu kilku minut lub nawet kilku sekund.
Objawy te zazwyczaj mijają samoistnie. Możliwe są nawroty nazywane późnymi reakcjami, które mogą wystąpić do 72 godzin po pierwszym incydencie. Około 80 do 90% osób doświadcza głównie zmian skórnych, takich jak wysypka, znana również jako pokrzywka, która może być spowodowana przez pokarmy lub leki. Do najbardziej niepokojących objawów należą zawroty głowy, silne osłabienie, kołatanie serca, chrypka, kaszel, nieżyt, taka niedrożność nosa, uczucie duszności, nudności i wymioty oraz ból brzucha. W około 1/3 przypadków dochodzi do gwałtownego spadku ciśnienia tętniczego. Skóra staje się chłodna, blada i spocona, co może prowadzić do utraty przytomności, a nawet zgonu. Najczęściej z powodu obrzęku tkanki gardła, która może zablokować drogi oddechowe. Niektóre choroby, jak alergie, na przykład na orzechy, problemy z oddychaniem, astma czy sercem, mogą zwiększać ryzyko ciężkich reakcji anafilaktycznych. Leki, które ktoś już bierze, na przykład na serce, w tym wysokie ciśnienie krwi, mogą również wpłynąć na to, jak poważny może być wstrząs anafilaktyczny lub jak łatwo go leczyć. Wiemy już, jak rozpoznać wstrząs. Czas na pierwszą pomoc. Jeśli to możliwe, natychmiast zatrzymaj kontakt z substancją, która spowodowała reakcję, na przykład usuń żądło owada. Jeżeli osoba ma przy sobie autostrzykawkę, ampułkostrzykawkę z adrenaliną, na przykład EpiPen, natychmiast jej użyj, wykonując zastrzyk domięśniowy w udo. Wykonaj taką iniekcję. Jest to automatyczne urządzenie, więc postępuj po prostu zgodnie z jego instrukcjami. To sprzęt do pierwszej pomocy. Adrenalina w tej ampułce to lek ratujący życie, który może odwrócić objawy wstrząsu. Jeśli osoba ma przepisane leki przeciwhistaminowe i jest przytomna, powinna je przyjąć. Niezwłocznie zadzwoń pod numer alarmowy 112 lub szybszy 999, informując o wstrząsie anafilaktycznym u osoby poszkodowanej. Nigdy nie pozwalaj osobie z wstrząsem anafilaktycznym prowadzić pojazdów, w tym rowerów, motocykli, samochodów, ale też również łodzi, kajaku, supa, wszystkiego tam, gdzie potrzebna jest dobra koncentracja. Jeżeli osoba jest sama, powinna zadbać o to, by drzwi były odblokowane, umożliwiając ratownikom dostęp na przykład do mieszkania. W przypadku nagłego zatrzymania krążenia oczywiście rozpoczynamy RKO.
Każda osoba, która doświadczyła wstrząsu anafilaktycznego, powinna być obserwowana w szpitalu przez około 8-12 godzin, a w przypadku poważnych objawów może być konieczne leczenie nawet na oddziale intensywnej terapii. Po wypisaniu taki pacjent powinien otrzymać pisemne instrukcje na wypadek kolejnych epizodów wstrząsu, skierowanie do dalszych badań przyczyn tej alergii oraz receptę na adrenalinę i ewentualne inne niezbędne leki. Pamiętajcie o tym, że jest wiele zachowań, które pomogą nam zminimalizować ryzyko wystąpienia wstrząsu anafilaktycznego. Oto kilka wskazówek. Zidentyfikuj substancje, na które jesteś uczulony, uczulona, na przykład poprzez szczegółowe testy alergiczne. Wiedza ta jest kluczowa do unikania tych alergenów w przyszłości, na przykład w pokarmach. Po poznaniu swoich alergenów unikaj ich za wszelką cenę, nawet tą wysoką. Osoby z historią wstrząsu anafilaktycznego powinny zawsze nosić przy sobie ampułkostrzykawkę z adrenaliną, np. EpiPen, oraz, jeśli to przepisane przez lekarza, leki przeciwhistaminowe. Ważne, aby mieć je zawsze pod ręką i przy sobie. Upewnij się, że twoi bliscy przyjaciele oraz opiekunowie wiedzą o twoich alergiach i potrafią rozpoznać objawy wstrząsu anafilaktycznego oraz wiedzą, jak używać ampułkostrzykawki z adrenaliną. Rozważ noszenie bransoletki lub jakiejś innej biżuterii medycznej z informacjami o twojej alergii i o tym, jak udzielić ci pomocy w przypadku wstrząsu anafilaktycznego. Bierz udział regularnie w szkoleniach pierwszej pomocy, skoncentrowanych również na reakcjach alergicznych i wstrząsie anafilaktycznym. Wyślij ten materiał swoim bliskim, żeby zwiększyć ich świadomość i zaobserwuj nasz kanał po więcej tego typu informacji. Zawsze dokładnie czytaj etykiety produktów spożywczych i bądź ostrożna w restauracjach, informując o swoich alergiach personel takiego lokalu. Zawsze informuj lekarzy i farmaceutów o swoich alergiach przed przyjęciem jakichkolwiek nowych leków, których nie znasz. Kiedy jesteś na zewnątrz, unikaj noszenia kolorowych ubrań i używania mocnych perfum, które mogą przyciągać owady. Nie odganiaj gwałtownie tych owadów i nie zabijaj ich w swojej obecności. Unikaj wysiłku fizycznego zaraz po posiłkach i spożyciu alkoholu, a także przed miesiączką, aby zminimalizować ryzyko wstrząsu anafilaktycznego. Noś przy sobie pisemny plan działania na wypadek anafilaksji, który opisuje, jak reagować w przypadku wystąpienia takich objawów. Dajcie znać w komentarzu, czy doświadczyliście kiedyś wstrząsu u siebie lub u kogoś bliskiego i jak ta sytuacja przebiegała. Tymczasem to tyle na dzisiaj. Dbajcie o siebie. Cześć!